Kuba Nowaczkiewicz, jesteśmy już po konferencji High League. Otworzyliście galę, tak bym powiedział, ale i działo się ostro, bardzo ostro bym powiedział. Miejsce teatr, ale daliście niezłe show. Zgoła nieteatralne, tak bym powiedział. Dzień dobry w ogóle.
Witam serdecznie. Eee, <laughs> kurczę, nie, mnie, mnie to wszystko gdzieś żenuje. Śmieję się z tego, bo to takie wszystko jest e, gdzieś tam zbędne. Nie uważam, żeby to było potrzebne. Było. Nie, dla ja to robię wszystko. E, mogę mówić na pan? Bo pytam już drugi, raczej na ty, już drugi raz o to pytam.
Proszę bardzo, proszę bardzo. Możesz, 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 proszę bardzo.
E, gdzieś tam ja się z tego śmieję. Się z tego śmieję. Na mnie to kompletnie nie robi jakby żadnego wrażenia.
Słuchaj, rywal podkreślał, że ty masz już doświadczenie w walce, że trenowałeś, że jakieś amatorskie walki toczyłeś yy, i, i, i co ty w ogóle? Trzy amatorskie, ale to jest jakiś, jakiś kapitał pod, pod walkę?
Dwa starty, gdzie jest, gdzie to jest kapitał? Po prostu jestem mega pewny swoich umiejętności, a wiesz, to jest takie bronienie się na siłę, na siłę. Wiesz, jesteś, ty wiesz, że przegrasz, więc wszystkich musisz dookoła zapewnić i zrobić tak, żeby wszyscy dookoła myśleli, że jak już przegrasz, to wiesz, z kimś, z kimś konkretnym.
Kuba, jak ty sobie w ogóle dasz radę na przykład z rywalem, który ma naprawdę dobre warunki fizyczne, bo to, to trzeba przyznać, że to jest chyba to, co rzuca się w oczy na początku, tak? Tak jak staliście nawet tutaj na face to face, to widziałem, że, że ta różnica jest spora.
No czternaście centymetrów.
Miałeś już takich rywali?
Miałem... Czy nie, że ja, wiesz, nie chcę się chwalić, że ja, wiesz, sparuję z nie wiadomo kim, z nie wiadomo co, nie wiadomo po co. E, sparingi robię z chłopakami, co mają po metr dziewięćdziesiąt pięć wzrostu, ważą po osiemdziesiąt pięć kilo. Ciężko jest znaleźć takiego gościa ogólnie z takimi gabarytami w takiej wadze. E, I powiem ci, że zdarza mi się tak, że jak już obalę, to potrafię przeleżeć tak pięć minut, przemęczyć kogoś fest. Dużo robiłem brazylijskiego jiu-jitsu. Poza tym ja, ja stójkowo zresztą się czuję mega dobrze. Ja myślę, że... Ja ogólnie myślę, że ta walka skończy się w stójce, jak mam być szczery. Tak.
Nie zapasy, nie gdzieś parter?
Gdzieś tam jak bardzo już, jak bardzo będzie się pchał tymi nogami, to może sobie go gdzieś obalę, nie? Żeby go trochę pomęczyć. Ale myślę, że w stójce się czuję mega dobrze.
Jak będzie w ogóle wyglądał twój cały sztab szkoleniowy, który jedzie z tobą już ostatecznie teraz do walki? Yy, trener Sebastian?
Trener Sebastian, tak, Sebastian Kotwica, pozdrawiam serdecznie.
Kotwica.
E,
Czyli rozumiem, że cały team krakowski pojedzie z tobą, tak?
tak, jedzie ze mną, jedzie cała ekipa gdzieś od, od nas z Maty. E, w narożniku będzie stał Sebastian, Dominik i Mati Trąbka.
Już miałeś z nimi kiedyś, wychodziłeś z nimi do walki w tym składzie?
E, wychodziłem, tak, Almę z nimi wygrałem. Z takim samym właśnie narożnikiem. Wygrałem swoją pierwszą Almę. Wystartowałem, tylko to w ogóle, wiesz, to jest, to jest takie zapewnianie wszystkim, a mój przeciwnik to w ogóle tyle, tyle, tyle. Go-, gość, wiesz, wypowiada się o mnie, jak ja bym miał purpurowy pas w brazylijskim jiu-jitsu i zrobił nie wiadomo...
To już jedna purpura była, o ile się nie mylę. Marcin Malczyński <laughs> miał, miał purpurę.
Tak, no to, no to widzisz, no to Marcin gdzieś Malczyński robił y, z, podobno z Adbusterem, podobno, y, tak, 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 ale Adbuster podobno miał purpurowy pas.
Nie, walczył, walczył z Adbusterem.
Tak samo. Tak słyszałem.
Mm, muszę zapytać, ale wydaje mi się, że trenował jiu-jitsu oczywiście, bo, bo trenował.
Albo purpura, albo blue.
E, ale nie wiem, czy purpurę miał. Purpurę na pewno miał, miał, bo to sprawdzałem, miał Malczyński.
No i gdzieś tam jakby, no pasy nie walczą, to wiadomo jest od dawna, tak? E, ale no i, i widziałeś gdzieś u nich jakiś wybitny poziom brazylijskiego jiu-jitsu w walce między nimi na przykład, albo w walce...
Nie, między nimi coś tam, jak widziałem Malczyński, że, że ogarnia, przynajmniej jak widziałem, widziałem filmik Malczyńskiego, którym, w którym on walczył wcześniej gdzieś tam, to, to całkiem nieźle wyglądało, tak, że, że gdzieś tam, mówię o parterowej, bo on miał z jiu-jitsu walkę.
Nie no wiadomo. No, ale, a to wiem, to chyba nawet gdzieś tam śmigało po internecie. Nie no, ogólnie bracia Malczyńscy są mega mocni, w sensie Bocian jest mega mocny, uważam. E, gdzieś tam ta przegrana ostatnio na jego, e, nie, do, niekoniecznie dobrze wpłynęła na jego P R, ale dobrze z tego wyszedł. E, myślę, że powinien dostać rewanż i poka-, im pokazać. A wracając do e, moich alm, to są dwie almy. Kurwa, to nie jest, nie wiem, to nie jest zrobione dwadzieścia pięć alm. To są dwie almy, to jest i to jeszcze, to jeszcze druga, na drugą almę, co przegrałem, pojechałem po dwóch anginach. Półtorej miesiąca nie trenowałem i pojechałem na Mistrzostwa Polski, wagę zrobiłem y, z siedemdziesięciu jeden na sześć sześć zrobiłem przez antybiotyk. I na taką almę pojechałem. No to takie dwie almy miałem.
To co, w takim razie mam nadzieję, że, że to gdzieś zrównoważy, bo też patrząc na rywala, to sobie pomyślałem, kurde, groźny facet, bo duży, wielki, to, to wiesz, robi, robi wrażenie i warunki fizyczne gdzieś tam przy długotrwałej walce też mogą mieć znaczenie, nie?
Wiesz co, ale to jest... Y, pewnych rzeczy się nie nadrobi w trzy miesiące, w pół roku, on to, bo on tam około pół roku trenuje, nie? To wiesz, kurczę, no nie nadrobi się, mimo wszystko się nie nadrobi. To wszystko jakby ja osobiście uważam, już to mówiłem i podkreślałem i będę mówił, to wszystko, cały przebieg walki będzie zależał od tego, jak ja się będę czuł, a nie on. Jak ja będę miał problem, nie wiem, będę się nie do końca dobrze czuł w stójce, to po prostu sobie pójdę po nogi i wezmę te nogi, jak będę chciał, to je wezmę. No tak, ja, ja to tak widzę. Nie lekceważę swojego przeciwnika, wiadomo.
Słuchaj, jeszcze gotów zadzwonić i wyłączyć skrętówki, bo już były takie przypadki w jednej z organizacji, że tylko bez skrętówek, pewnie wiesz, do czego nawiązuję.
Było, było. Wiem, wiem, wiem. Gdzieś tam A, nie, to tego nie będę komentował, ale nie będzie skrętówek. Nie, jak gdzieś tam... Kurde, mimo wszystko, jak robię brazylijskie jiu-jitsu, to robię brazylijskie jiu-jitsu pod M M A, a nie pod to, żeby się kogoś poddawać. Chociaż jak tam gdzieś mi w jakiś trójkącik wjedzie, może jakaś balaszka. Zobaczymy, zobaczymy co będzie, co, co wyjdzie w walce.
Zobaczymy, fajne poddania też są fajne, ale mam nadzieję, że dacie dobrą walkę przede wszystkim, że będzie to ciekawy pojedynek. Otwieracie tą galę, więc duża odpowiedzialność na was ciąży, tak bym powiedział. No ale potem już spokojnie sobie z trybun obejrzycie i będziecie mieli luz, a inni, a inny, tak, a urodziny, no to wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Tak, ja urodziny będę obchodził. A dziękuję bardzo.
Będziemy się widzieć w piątek i w sobotę, więc no cóż, przy urodzinach to wypada życzyć zwycięstwa, ale my musimy zachować bezstronność, więc e, zróbmy tak, że dajcie dobrą walkę i dużo zdrowia.
Rozumiem. Dużo zdrowia. O, to się przyda.
I zachowajcie zdrowie przede wszystkim. Dziękuję bardzo. Kuba Nowaczkiewicz. Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Dzięki jeszcze raz.
Dziękuję.